Witam. Kolejny szybki update'owy filmik ze sklepu. Ja pokażę kilka rzeczy, jak to wszystko wygląda. Pojawiło się nowo kilka rzeczy. Eee, tutaj się niewiele zmieniło, ale tutaj rzućcie okiem dekantery. Tutaj rzućcie okiem drewniany znak King's Cross. Mieszkałem kiedyś na King's Cross w Londynie, więc taki troszeczkę sentymentalny. Troszkę drobnych zmian, bo się rzeczy wyprzedają. Tutaj pani przyszła i sprzedała mi Wedgwoody dwadzieścia dziewięć sztuk za dwadzieścia dziewięć funtów. Eee, tutaj bluzy. Ciekawostka, aczkolwiek nie są dla mnie ciekawe. Ciekawostką jest to, że przyszedł pan, zaczął się rozglądać, od słowa do słowa zajmuje się różnymi rzeczami. Między innymi młody, młody koleś e, e, zajmuje się między innymi reklamą, ma firmę, jedną, drugą, trzecią, piątą i robią między innymi bluzy, a zauważył sklep, stwierdził, że mi się podo-, podoba się wejdzie. I tak pogadaliśmy z pół godzinki, przyniósł mi bluzy, dał mi tak zwany komis i koszulki. Straszne pieniądze za nie chcę, bo to jakiś niby koleś niby jest designerem, no ale teraz też każdy koleś, kto pochlapie bliczem ciuchy, mówi o sobie, że jest designerem. Ja też jestem designerem w takim razie. Okazało się, że klienta miałem, znaczy klienta, przyszedł coś popatrzeć. I tak, e, tak jak mówiłem, koleś przyniósł mi tutaj dużo koszulek, tylko że on za nie żąda po piętnaście funtów za koszulkę, dwadzieścia pięć za bluzę. No, to dla mnie to trochę dużo, chociaż mam kolegę, który wydał czterdzieści funtów za chińską bluzę i był w niebo wzięty, jakiej dobrej jakości w ogóle, więc stwierdzam, że może sam nie wiem. Za chwilę postaram się Wam pokazać, co mi się sprzedało ostatnio. O, ten wózek pokazywałem chyba, yy, jakiś czas temu kupiłem go za... Kurczę, już nie wiem teraz. Ale wystawiłem około stówy. Eee, dużo rzeczy przychodzi. To jest bardzo ładna waza. Może też pokazywałem, może nie. Mam tyle rzeczy na głowie, bo okazało się jeszcze, że oprócz tego, że mam sklep, który ma dwa miesiące, niecałe, to jeszcze przypadkiem poszliśmy i dostaliśmy działkę. Mówię, kobieto, żono do żony mówię, kobieto, przecież jeszcze ogródka nie obrobiliśmy, ale się okazuje, że działka też fajna sprawa i trzeba jeszcze, będę musiał sobie dokupić ze trzy cztery godziny doby, żeby mieć kiedy spać. Zaraz dam wam podgląd pod to, co mi się sprzedało w ostatnich tygodniach, dniach. I jestem z powrotem. Eee, dawno nie robiłem, nie robiłem takich, takich filmów przerwanych, ale proszę, coś tam z tego może wyjdzie. Eee, tu pokazuję wam, żebyście zwrócili uwagę na takie rzeczy jak dwufuntówki i pięćdziesięciopensówki. Jak mają inny wizerunek niż taki, który na co dzień znacie, to się zainteresujcie. sześć funtów minus wysyłka to wychodzi załóżmy cztery funty za dwufuntówkę, czyli funt pięćdziesiąt na czysto zysku. Eee, Cave Keystone. To trzeba się temu przyjrzeć. Są czasem niektóre rzeczy od niej, które ładnie sprzedają się raz, dwa. Niektóre leżą. To leżało, ale pięć funtów. Zapłaciłem pięćdziesiąt pensów. Tu kolejna moneta, żeby wam pokazać, że tego się sprzedaje dość dużo. Czapki Guinnessa. Jak pewnie oglądacie moje filmy, wiecie, o co chodzi. Kupiłem pięć sztuk, sprzedają się raz na jakiś czas. Aparat Zenit. To bardzo dobry aparat, ale niestety już nie polecam w tym momencie sprzedawać aparatów. Chyba się doskonale tym znacie. Oj, chyba jakiś klient mi się tu rozgląda, ale zobaczymy. Ten telefon dostałem za darmo do całego lotu, który kupiłem od pani z jednego charity, więc to jest czysty zysk, aczkolwiek dokupowałem do niego baterię za dwa i pół funta, no to tam może z piątkami zarobiłem. To mnie kosztowało dwa funty, Low Love Alpine, bardzo fajna nerka. Eee, poszła za siedemnaście, za dwie dychy prawie z, z wysyłką. Eee, to są z tego konta, bo tu pierwsze konto wam pokazałem tylko. To dla charity lokalnego robię przysługę i to są e, niebieskie topazy i tu są diamenciki. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale nauczyłem się dużo nowego przez to, że wziąłem od nich tą, te całe mm, biżuterię. E, ale no, drugą rzecz, którą właśnie pokażę teraz, sprzedałem. Jest to ewidentnie żółte złoto, a pani napisała mi, że chce oddać, bo to jest różowe złoto. Bo położyła koło swoich dwóch żółtych, yy, yy, żółt, żółtego złota bransoletek, które wyglądają, jakby nie były ze złota, ale no nieważne. I jest za różowa. No ale cóż, za chwilę wam drugie konto pokażę. Dobra, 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 wracam. Eee, sorki, no, to się ludzie kręcą, ja musiałem pokombinować. I jesteśmy. Kolejna rzecz dla charity, co sprzedaję na drugim koncie. Zegarek Avia. Eee, siedemnaście funt, dziewiętnaście funtów poszedł. No ja z tego nie będę miał nic w zasadzie, ale nieważne. Fred Perry. Koszulka, wiadomo, o co chodzi. Nie ma co tłumaczyć. Z reguły schodzą. Jak kupujesz dwa, trzy, cztery do pięciu funtów dobrej jakości, to tak spokojnie powyżej tych dostaniesz. Nautica. To jest firma, która, na którą trzeba patrzeć. To jest firma dla ludzi, którzy mają pieniądze. To jest firma również dla ludzi, którzy mają pieniądze, ale nie lubią płacić ceny premium, czyli czterdzieści funtów za polówkę. Szukajcie, w dobrym stanie, bardzo łatwo coś na niej zarobić. Buty Ricker. Ta firma zawsze się sprzedaje od razu praktycznie po, po paru dniach. Jak wystawicie rozsądną cenę, nawet lekko wyższą, ale rozsądną, to jest w sezonie teraz, prawda? To się sprzeda.
Yy, Skittersy, wiadomo, Skechersy, przepraszam. Jakiś model specjalny. Ja za nie wziąłem ofertę trzydzieści funtów, bo mi leżały, a podobno chodzą po jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt, no nieważne. Ale dobry zysk. Sezon nie jest, ale ocieplane zimowe Timberlandy z wełny. czterdzieści dwa funty ofertę chyba wziąłem, o ile się nie mylę. Zegarek ee, Swatch. Wiadomo, Swatch, czy jaką firmą jest mm, modną w miarę. Te zegarki są takie, no, fajne, <laughs> ale e, jakościowo niezłe, ale to nie są zegarki, które, które poleciłbym jako... To jest zegarek dla nastolatków. To są zegarki dla nastolatków, nie dla dorosłych ludzi. To miałem zostawić na koniec, ale chcę tylko pokazać, że nawet takie się sprzedają, ale zaraz będzie coś zupełnie ciekawego, to zostawię na koniec sobie. I w sezonie buty, wiadomo, Rocket Dogi, dobra firma, nówki, bez boksa, kupiłem za dwa funty, czy za półtorej funta. Polo Ralph Lauren, to wiadomo, bread and butter. Musiałem przerwać, bo znowu ktoś wszedł, ale wiadomo, tak wyglądają biznesy. Cieszy mnie to. I jeszcze ten Ralph Lauren za dwadzieścia chyba funtów przyjąłem ofertę z wysyłką. No już mi leżał, już mnie trochę denerwował, nie wiem dlaczego, ale przyjąłem. I tutaj ciekawostka dla Polaków. Sprzedaję cztery sztuki za funta plus funta chyba wysyłka jest tak, za dwa funty. Ja dostałem je za darmo, możesz je dostać za darmo i sprzedają się. To ciekawe, sprzedają się tam raz na miesiąc, czy tam taki, taki zestaw jeden. To jest tylko pokazówka po to, żebyście wiedzieli, że w zasadzie wszystko się sprzedaje. Tylko trzeba znaleźć klienta. Trzeba o to zrobić dobrze. Ten opis musi być dobry. Ja pewnie też mam go nie w nie najlepszym stanie. Znajdą się specjaliści, którzy pokażą, specjaliści, którzy pokażą mi, że coś tam źle, ale yy, to jest warte pomyślenia. Dobrze, to jest ostatni, to jest kolejny filmik. Yy, postaram się w przyszłym tygodniu też w miarę nie nawalić, bo tak jak mówiłem, yy, doszła mi jeszcze jeden obowiązek, czyli działka. Yy, pomijając moje nowe obowiązki, to mam jeszcze jeden nowy obowiązek, no ale cóż. Yy, przez parę lat nic nie robiłem, więc teraz mogę coś porobić. Więc proszę Państwa, proszę o subskrypcję, o dzwoneczek też kliknijcie, jakbyście chcieli zobaczyć. Raz w tygodniu coś tam y, staram się zrobić i z reguły miałem tam raz, dwa, dwutygodniową przerwę. Więc proszę o komentarze, jak chcecie coś wiedzieć na temat, y, co, co Was interesuje. Ja się coś tam, coś tam wiem w temacie handlu na internecie. Już teraz coś wiem w temacie handlu w sklepie stacjonarnym, więc pytajcie. Dzięki, pozdrawiam, na razie.